Witam cię z tej strony Hintmon i witam cię już na siedemdziesiątym dziewiątym odcinku z Ghost of Tsushima. Nie ma co przedłużać, zapraszam cię do oglądania. Wolę się tu tepnąć i iść potem do Masako. Bo tutaj jeszcze wchodziłem po spore ilości kamieni, et cetera. Więc szybciej będzie chyba tak. Koń! O, koń. O, tu będzie pewnie Adachi. Znaczy Adachi, Boże, Masako. Co to było Adachi? Bo już zapomniałem. Jak mówiłem, tak zrobię. Chłe, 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 chłe. Ej, to jest dwa w jednym, bo jeszcze się podpalił. Dobra. Wysadzałem już jelenie w tym. Co to był Adachi? Chyba że Masako się nazywa Adachi. A, Adachi to nie był ich ród? Dobra. Ten klan znaczy niż jej ród. W Rise of the Tomb Raider też by pamiętam, że wysadzałem sobie jelenie. Jest to nic nowego u mnie.
思い違いかと。まさか梶原がさようなことを。
お主の目は節穴ということだろう。ジン、少し話せるか。
Jin! Jaki kuźwa Jin? Jakim cudem ty mnie zauważyłaś, kobito? Ta! To jest ich klan. Adachi.
今のは一体。
梶原という男が我が館に刺客を放ったことが分かった。奴も犯人の一人だ。梶原の家はこの近く。坊主が場所を知っておるが、口を割らぬのだ。
それでは私が聞いてみましょう。純真、無事で何よりだ。
酒井様もご壮健で。
梶原というものを探しておる。居場所を知っておるな。
政子様はひどくお怒りのご様子で、あやつを殺めるのではありませんか。
足立家を襲った連中とつながっておる証拠があるのだ。
うん、まさかあの梶原が、一介の心優しき漁師でございますよ。政子様は我をお忘れなのでは。
純真、話をするだけだ。
本当にお話をするだけならば。
Coś czuję, że Ada Adashi, Boże, czemu mówię Adashi co chwilę? Głowa rodziny. Coś czuję, że Masako może go zabić. Tak jak zabiła, pamiętam, w knajpie tą jedną osobę kiedyś. To była chyba nawet główna misja z nią.
道沿いに海へと進めば浜に梶原の小屋があります。
Albo pierwsza misja.
それで
道沿いに浜へ参ります。
Czyli w sumie główna, bo musiałem z nią y, zrobić misję jedną minimum.
世話になったな、坊主。
幸あらんことを、政子様。
Co ciekawego powiesz?
い かにしてあの堅物から聞き出したのだ。私の言葉にはガンとして耳を貸さなかったぞ。
あなたを恐れておるのです。
恐れる？なぜだ。
時にいたけ高かと。
なんだと責められる覚えはないぞ。梶原の正体は残虐な男。かつては館の下男でな。有能ではあったが、いかんせん気短であった。大目に見てやったものの、陰では己の妻と娘に手を挙げておったのだ。
Okej.
外道めが家族に害を加えるとは。
即座に館から追い出し、その妻子を我が家でかくまうことにしたのだが、翌日には夫のもとに戻ってしまった。
人は変わりません。期待したとて裏切られるだけです。
Gdzieś tu on powinien być, o?
この道を進めば浜に着く。見つかるのは避けたい。馬を降りるぞ。
慎重に進みましょう。梶原なら家族を盾にしかねません。
Gdzie on jest? Tam. Z Mongołami.
あれが梶原の小屋でしょう。蒙古がおりますな。
一家全員すでに殺されておるかもな。
もしくは逃げ延びたか。行きましょう。
Coś na telefon jeszcze mi przyszło? I znowu? Może internet nareszcie mi załapał. No sztraf w niego! Halo, gro! Uratowałeś Mongoła. No, kuźwa! Myślałem, że postawę ducha już mam. Dobra, mam postawę ducha nareszcie.
Takiego mnie jeszcze ona chyba nie widziała, Masako. Czaj. A może i widziała? Nie pamiętam teraz, czy w zeszłej misji to robiłem.
一家は小屋におるやもしれません。
Przeszukaj dom. Na razie to muszę przeszukać ich. Czy mają na przykład kunai. Bo chyba mi trochę tak jakby brakuje. Mhm, mam trzy. Na pięć.
刃が血に濡れておる。
O!
蒙古の兵具ではなさそうだな。
漁の道具です。
Y, to było akurat na zdjęciu. Oni żyją.
梶原の妻子に相違ないかと。
いずれこうなると思っておったわ。
蒙古が殺したのでは。
ならば梶原のムクロはどこだ。
ここに足跡が外へ続いておる。梶原のものやもしれません。
一人で逃げおったか。
To lecim. A! Okej. Myślałem, że mam iść za śladami.
真新しい布。
布ではない、絹だ。一介の漁師が買える品ではないぞ。
足跡を追いましょ
Jej! Ej, czy te ślady nagle się pojawiły? Czy wcześniej były one tutaj? Widoczne, te dalsze znaczy. O, cześć.
梶原か。
政子様、蒙古に襲われ、妻と娘が。
う。よくも抜け抜けと。お前が殺した。
頼まれたのです。蒙古に殺されるよりは救いがあると。
おのれ。
ジン！一族を殺めるため館に刺客を送ったのはお前だな。主の名を言え。答えれば楽に殺してやってもよいぞ。己が妻子にしたようにな。
あのお方は分かってくださったのだ。
何を分かってもらえた。
あんたのせいで身を滅ぼし、家族を食わす銭もなくなり、路頭に迷わざるを得なかったことを。
Skadłem! Że ona go zabije.
あれ以上は聞くに耐えん。
すべて出任せでしょう。
身を滅ぼしたこと以外はな、貞夫を見ておる気分であった。
犯人どもは遺恨から館を襲ったようです。
深い恨みを抱く武士が率いておるようだが、全く心当たりがない。
突き止めねば。
I kolejna misja z Masako wykonana. Chyba ostatnia misja poboczna na tej wyspie. Z tych, które mam odblokowane. Znaczy odnalezione, niżeli odblokowane. No i mam na jeszcze jeden punkt, więc chyba mi się jednak nie zbagowało.
Talizman dzikości. I kolejne dwa jeba, jedwabiu. O, kolejna misja z Masako. osiem na dziewięć i zbroja z samurajskiego klanu. Barwnik znaczy. To polecę tutaj od razu. Do niej. Nie bardziej dosłownie koło tego czegoś. Jest misja z nią. osiem na dziewięć. Pytanie, czy misja z nią się skończy już na tej wyspie, czy jednak będę musiał iść na wyspę... Jak ona się zwie?
純真はどこだ。
政子様。
どうした、答えろ。
おやめください。
どこにおるのか言え。
政子殿、何を。
この坊主、舌をなくしたようでな。
何とぞお助けを。
どうかこの場は私に。
よかろう。だが口を割らなければ私が変わる。
Już tak dziwnie w przodzie było słychać te głosy tych osób, które są za mną.
殺されるかと思いました。
もう安心してよいぞ。して純真はどうした。
もみじ寺で民を世話していたのですが、猛虎に襲われたとか。
見つけねば殺されるな。
Okej. I Masako. Ładny widoczek masz.
純真をどうする気ですか。
奴も襲撃に加担しておったのだ。
流民を助けるような男が刑場にも名が載っておりません。
だが奴への文が寺にあった。しかも犯人どもが持っておったのと同じ紙で、流民の野営に食料を流すと書いてあった。その代わり私の居所を事細かに教えろともな。
それは申し出、証拠になりません。
私に隠れて犯人どもと通じておった証拠にはなる。
真相を探りましょう。純真に話を聞きます。
Okej.
まあいいだろ
もみじ寺にいるはずです。
Pytanie, czy jej słowo coś znaczy. Czy nie zamorduje jak trzecią osobę już tak w szale, bo coś złego powiedziała. Osoba i jeps z katany, i jeps z katany po raz drugi, i jeps z katany po raz trzeci.
行きましょう。
う。急げ。
W tej pierwszej misji chyba nawet napierdalała w niego z parę razy, potem jak umarł już. To nie było jedno walnięcie, tylko łeb, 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 łeb. Znaczy jeb, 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 jeb.
かけろ、影。
Poczekaj, widziałem tutaj trutkę. Jeszcze jedną widziałem gdzieś tu.
おい、
Co je, Masako? Nie poradzić sobie sama?
A, mam ją full.
坊主を見つけたら私のやり方で処する。
政子殿、話をするだけです。
犯人どもは太刀に物を言わせ家族を殺したのだ。
どうか純真の罪が明らかになるまで太刀を抜かぬように。
七五を殺した連中とお主は話をしたいと思うか。
いいえ。
志村殿はそやつを追い詰め首を取ったそうだな。家族の仇が討たれたお主に邪魔立てをする道理はないぞ。
Nie, nie wolno się mścić. Masako. Czyli na, po prostu w tych białych kwiatach zawsze są trutki. Przynajmniej miło wiedzieć. Przykro mi, Masako. Nie wiem, jakim cudem ty kuźwa jeszcze żyjesz, ale twój koń powinien wpaść w szał. Jacy znowu Mongołowie? Czemu tu są plamy farby? Czemu Mongołowie są na biało? Odmienili kolor.
やめよう！ゲスども、報いを受けよ！
Dobrego wybrałem wojownika. Za dobrego. Nawet mnie uderzył. Przestraszył się.
神聖な寺を血で汚しおって。
純真を見つけるぞ。急げ。
Biegniem.
間もなく寺です。
待っておれ、純真。
伏せて。
Ej, to mi zalicza, jak on zabije innych? Czy nie? Nie, nie zalicza mi.
急がねばなりませぬ。
私が坊主のことは任せた。
Хемхерхисум.
Czemu oni mówią po innym języku?
Шатаж булук.
Zamiast po polsku.
Хатан хани зарлаг. Буддин сумук нурасал.
I czemu powiedzieli gej, kiedy wspominali o Khotun Khanie?
Ачмуд. Нокдин кулбулхад. Ялангуяа хэмхэрхи сумнуудыг.
Jeszcze trzech skrytobójstw nie miałem.
純真を助けねば。
Jeszcze trzech skrytobójstw nie udało mi się zrobić. O, tu są nawet pofarbowane rzeźby.
政子殿、
ジン、そこをのけ。そやつは裏切り者だ。
逃げよ。戦えば我らは負ける。
Okej.
とうに負けておるわ。
Pojedynek z Masako. A przecież ona... A jo, ona ma katanę. Dobra, jebłem się. Ale ja nie mam kulek! Jak ja ją zabiję bez kulek? Tego się nie spodziewałem, że będę miał pojedynek z nią. Chyba, że to miała być przedostatnia misja.
おやめください。
坊主を。
Boisz się mnie? Ona się mnie boi. Fajnie, że mogę postawę mnika tutaj sobie zachować. Użyć.
人殺しの肩を持つか。
話すだけのはず。
それで何が変わる。
約束なされた。
一族の仇を討つとな。
A ja złożyłem obietnicę, że cię zabiję. Biedna pani Masako. Nie wygrasz z samurajem.
聞こえておりますな。あれこそが敵。
Chyba ją pokonałem. Mam dwie katany. Ej, oni dziwne, że nie trafiają. My stoimy w miejscu, a oni nie trafiają w nas. Ale miło się z nią walczyło. Była trochę za łatwa oprócz tego. Znaczy, ale oprócz czego? Not bad. Oj, trochę za blisko rzuciłeś. Oj, ty chuj jeden.
A ja nie mam już tego! Zapiski widziałem. Myślałem, że nie żyje Adachi. Widziałem zapiski!
ジン。
No kuźwa, nie chcę od razu tą gadać.
約束なされたはず。
純真を見た刹那、死んだ孫の顔が不意に浮かんできたのだ。冷たくなったあの子らの顔が。お主こそ坊主をかばいおって。
だから裏切ったと。気はお確かか。
私は全てを失ったのだぞ。
違う。すべて捨てたのです。敵のために。
竜像を前にして同じことが言えるのか。
怒りに任せてはなりません。仲間を失わぬためにも。
私はまだ仲間か。
純真は近くにおります。見つけましょう。政子殿、二度と刃を向けぬよ
分かった。約束だ。
Jej, znowu mi obiecuje coś.
う。足跡があるはず。
Szukaj śladów. Ja chcę mój, moje zapiski. Jeśli to są zapiski. To jest skóra, Boże. Gdzie są jakiekolwiek zapiski w tej grze? Poszukaj śladów. No czekaj. Przecież on uciekł w tył. Temu w świątyni nie pokazało.
こちらへ行った様子。
No wiem, że szedł tędy, przecież widziałeś, jak uciekał. A przynajmniej ja widziałem.
森へ逃げたようです。純真を見つけたら私が話をいたします。
私を信じておらぬな。
純真から話を聞くには好都合というだけ。
確かにな。だが忘れるな。舌さえあれば話はできるぞ。
Liseł jest gdzieś obok. Ale nie mogę do Liseła iść teraz. Sorry, Liseł. Mam misję do zrobienia.
だぞ。
どうか命だけは。
Chowa się pod skałą.
何者が施しの話を持ちかけた。
花と名乗っておりました。
嘘だ。
政子殿、花とは。
姉上だ。あの夜死んだかと思っておったが。
二日前訪ねてきたのです。真っ赤な着物に金色の帯を締め、菊の花の香りを漂わせておりました。
信じぬぞ。
嘘だ。
私は何も漏らしておりません。本当です。
もう行け。
Okej.
姉上が生きていて子供らを殺しただと。
なぜ足立家を襲ったのでしょ
わからん。直接聞いてやるわ。
う。私も助力いたします。
神谷方に来てくれ。
No niestety już na tej drugiej wyspie jest ta kolejna. Choć y, zgaduję, że po tej misji głównej, którą teraz będę robić, to pójdę na tą drugą wyspę. Znaczy pójdę do zamku tego Shimurów. Niż na drugą wyspę. Zaraz mam kolejny punkt. Jak wpadł mi ten punkt jeszcze jeden, to mam ostatnio odblokowane w tym... Hmm, nie pamiętam, jak się nazywał. Cztery pory wojny. Barwnik. I jedwabie dwa. Ty, cmentarz może będzie świetlik. Znaczy... Nie świetlik, co... Świerszczyk. Dobra, chyba nie ma. I lecę najpewniej na zamek Kaneda. Znaczy jest Shimura. Takie jakie tutaj widać po boku. Wszystkie postępy mam skreślone. Jest y, odzyskać zamek Shimura. Akt drugi. Czyli chyba po tej misji już zaczynam akt trzeci.